Nie wiem. No, dobra.
Twój stary Harley'owiec, zoofil, taki pierdolnięty, że dobiera się do owiec. Weź ty mu coś powiedz. Niech się ogarnie, bo dłużej tak nie wytańczę.
Twój stary zadymiarz nakurwia piruety. Chyba nauczył się tego po pijaku, niestety. Kurwa. Weź to szczaj. Twój stary. Kurwa, ksywę ma czajnik, bo kurwa kipi mu z pizdy. <laughs> Nie wiem, kurwa.
Czarnobrody, skurwysyn ma na piździe wrzody. Niech ogoli pizdę, chuj mu w glizdę.
Rudobrody, twój stary, tak jak mówiłeś, że ma na piździe wrzody. Chciałem mu pomóc i je kurwa zdjąć, a on powiedział, żebym idź stąd, kurwa, nie.
Twój stary Basenowicz ma mordę jak Kononowicz. Wpierdala z jebanym majorem kiełbachę, kładę na to lachę.
Twój stary wiking wsadza sobie w pizdę topór, ale nie mów kurwa kto, <laughs> ale nie mów kurwa gdzie, bo kurwa się, boję go się, <laughs> nie wiem, kurwa, coś mi nie idzie dzisiaj.
<laughs> Coś mi nie idzie dziś. Twój stary święty pancer, pancer Kołaj. Jego kumpel Mikołaj. Łapią się za faję. Opowiadają twojej babci baje. <laughs> Nie wiem.
Twój stary drwal ciupie sobie deski, a zaraz mu zapierdolę kurwa pieski, nie wiem, kreski.
Kreski. Zankwej. Ty pojebie, czemu wąchasz klej. Idź do starego. Złap go za jajo. Bajo jajo. <laughs> Nie ma już, teraz nie umiem.
Główny inżynier Lindholm, twój stary kurwa Sztokholm, ma kurwa zespół Tureta i kurwi mu z napleta.
<laughs> Młotkowy. Zaraz ci wykurwię z podkowy. Rucham konia. No nie agonia.
Cybio... Cybiorn. Twój stary kurwa ma ta pytę jak Orn. Nie wiem kurwa.
Orn, postać z Lola.
Nie. O. Drewno.
Drewno. Twój stary ma drewnianą nogę. Zakurwię mu w nią kopa. <laughs> Na przestrogę. Jebany kapitan Hak. Tak.
Kurwa stal. Mam pytę jak stal. Jak mu wykurwiłem, to się kurwa zużyłem. Nie wiem.
Twój stary Trekonor przed telewizorem udaje, że jest McConnor.
<laughs> Bla. Bla, bla, bla. Twój stary po pijaku tyle powiedzieć potrafi. Bla. <laughs>
O, Citron. Twój stary wyjechał do Niemiec i śpiewa Szoko Citron. Jebany kupił czekoladki. Wyjebał je, bo mu nie smakowały. Do matki.
Twój stary ogrn. Ma ksywę ogrn. Bo wygląda jak ogr.
<laughs> Shrek.
<laughs>
Twój stary Plomon. I jego dick. Karta Common. Moja legendary. Chuj ci kurwa w kopary.
Było cudownie.
Ale ty wiesz, że Common to jest